Witam, witam bardzo serdecznie, witam bardzo serdecznie. Nie muszę się przedstawiać, bo część z Was bardzo, bardzo dobrze mnie zna, chociażby z moich vlogów czy z internetu. Długo zastanawiałem się nad tym, jaki temat dzisiaj można by było poruszyć w takiej sprawie. Tematów jest wiele, ale myślę, że czasami powinienem być lepiej do tego przygotowany, natomiast uważam, że warto rozmawiać i zawsze warto rozmawiać. Czasami pomysł przychodzi spontanicznie, a dzisiaj chciałbym poruszyć takie informacje natomiast na temat może nie na tyle co przyjaźni, co znajomości. Obiecałem wam także, że już nie będę poruszał różnych tematów, relacji takich szerszych, bo to też nie jest jakby to w moich kompetencjach, bo nie jestem żadnym krasomówcą, jednak zobaczcie, jak to jest z tymi wszystkimi znajomościami, że prosto, szczerze i na temat, że jak od was ktoś potrzebuje pomocy, na przykład pomocy zazwyczaj jakiej pomocy ludzie oczekują? Zazwyczaj oczekują po prostu, no niestety pieniędzy. Proszą o pieniądze i to opiera się na przyjaźni. Tak jest świat ustawiony, że wszystko kręci się wokół D i P, to każdy wie, o co chodzi i tak ten świat wygląda. Nie trzeba być wielkim krasomówcą, żeby stwierdzić, że nasz świat opiera się na tych, że tak powiem, jak to Niemcy mówią, geldach, a co oznaczają geldy po niemiecku, to oznaczają pieniądze. Żeby nie skłamać, a też prawdy nie powiedzieć, że zobaczcie, jakie potrafi być ludzkie zakłamanie i jak niektórzy rzucają słowa na wiatr, oby coś zyskać, a czasami wyczują, że masz trochę więcej pieniędzy, to będą udawać twoich przyjaciół.
Rada taka ode mnie, przyjaźni chyba raczej nie da się kupić. Jest takie dobre powiedzenie, że prawdziwych przyjaciół poznaje się, że tak powiem, w biedzie, natomiast ja uważam, że prawdziwego przyjaciela zawsze można sprawdzić, nawet jak ci idzie dobrze, bo czasami problemem to nie jest pomoc finansowa czy inna. Mi także wiele osób pomogło, nie mogę niczego nikomu zarzucić zbyt bardzo i zbyt bardzo, że tak mówić tylko o jednym, ale w swoim życiu napotkałem różne osoby, odbieram różne telefony i często są to telefony z prośbą, a ja się pytam, z jaką pomocą, no to słyszę po prostu pieniądze. Wszystkim niestety tak jest świat ustawiony i to nie jest niczyja wina, że ten świat tak wygląda. No, pieniądze są bardzo istotne. Jeżeli jest miłość, szczera, nawet szczera miłość, a pieniędzy zabraknie, to miłość, która wejdzie drzwiami, to po prostu wyjdzie z powrotem oknem, ale obiecałem wam, że zbyt bardzo nie będę wchodził w takie tematy, natomiast na prawdziwego przyjaciela zawsze można liczyć. Mi także moi przyjaciele wiele pomogli, ale też miewam takich znajomych, którzy po prostu w pewnej mierze proszą tylko o jedno. Oczywiście to można pomóc, ale gdy zwrócisz się do kogoś o pomoc, a on nie odbierze telefonu, a ty mu pomogłeś, a on ma cię po prostu gdzieś, czyli to jest po prostu wyzyskiwacz. Nie mówiąc o tym, że problemem dzisiaj jest styl po prostu życia króla Midasa. Dzisiaj panuje styl życia króla Midasa i trochę styl życia Pinokia, czyli po prostu wszyscy chcieliby pławić się po prostu w dobrobycie, zapominając o innych wartościach, między innymi o przyjaźni, o jakichś szerszych wartościach. Jest to niestety w moich oczach bardzo złe i bardzo, bardzo czasami mi jest z tego powodu bardzo, bardzo przykro, że ten świat wygląda tak, ale inaczej, ale ja myślę, że tak jak powiedziałem wcześniej, to my kreujemy to, To nie miejsce kreuje nas, to my kreujemy miejsce, także i tak jak powiedziałem w innym vlogu, że zawsze z każdej sytuacji jest jakieś wyjście, jakieś rozwiązanie, no chyba że sytuacja już jest tak krytyczna, że trzeba szukać pomocy po prostu szerzej. Natomiast co do prawdziwy przyjaciel pomoże ci nie tylko w biedzie, ale także nie zawiedzie cię w innych sytuacjach i nie będzie tylko wyciągał ręki o pomoc finansową. Ja oczywiście, że twierdzę także, że można ludziom pomagać także finansowo, natomiast ja twierdzę, że od pożyczania pieniędzy służą banki, a nie prywatne osoby. Nie chciałbym też zbyt wiele, że tak powiem tak szczerze, mówić na ten temat. Powiem tak, jakby to rzecz ująć, mi też wiele osób w życiu pomogło i w moich oczach zasługują na bardzo wiele. Natomiast skoro ktoś tylko dzwoni do mnie i prosi tylko o jedno, okej, dobra, ale każda pomoc ma chyba swoje, że tak powiem, granice. Nie chcę też się przechwalać tym wszystkim, jak to wygląda, ale myślę, że co by się nie działo, prawdziwy przyjaciel zawsze odbierze od ciebie telefon o każdej porze, a jeżeli nie odbierze teraz, to napiszesz mu SMS-a, postara się go odczytać i ponownie ten telefon odbierze. Mi też wiele osób w życiu bardzo pomogło i chciałbym za to wszystko bardzo, bardzo podziękować. Natomiast mówiąc krótko i szczerze, nie powinno nadużywać się dobroci nawet swoich bliskich. Także z drugiej strony także trzeba umieć przyznać się, że tak powiem, do błędu, ale także nie popadajmy w obłęd, bo Bo widzicie, bo tak to jest, że ja też mam swoje grono ludzi, na których mogę liczyć, aczkolwiek niektórych z nich już czas zweryfikował i sam ocenił, bo najlepszym sędzią, słuchajcie, jest niestety czas. Jak to mówią Anglicy, time will prove, czyli czas udowodni, co te wszystkie znajomości są po prostu warte. I ja naprawdę niektóre znajomości tak szczerze postanowiłem już ukrócić i być trochę takim, że tak powiem, no twardym gościem, żeby nie mówić innych po prostu słów, bo czuję się nieraz przez niektóre osoby po prostu oszukany i zawiedziony, także tak widzicie, także ten świat jest poukładany i tak to po prostu niestety wygląda, że wszystko niestety nie my zmieniacze świata źle kończą świata, świata się nie da naprawić. Niech świat naprawiają mądrzejsi od nas, niech świat próbują naprawić politycy albo ludzie decyzyjni, a nie zwykłe osoby, bo naprawiać świat to jak walczyć po prostu jest z wiatrakami. Tylko szkoda, że osoby na przykład nawet z którymi się pokłócisz i wyciągasz rękę, to ją odrzucają. A czasami tak bywa, że już więcej okazji do pojednania się może po prostu nie być, bo każdy ma swoją godność i więcej ręki na zgodę nie wyciągnie. W ten sposób, skoro nasz kraj, Polska, potrafił pojednać się z odwiecznym wrogiem, ja już nie będę mówił, z jakim krajem toczyliśmy dwie wojny światowe i żyjemy do tej pory w zgodzie, czyli powinniśmy to przenosić na swoje własne życie. Każdy problem jest do rozwiązania, każdy konflikt da się załagodzić. Natomiast skoro ktoś nie chce, to nic, że tak powiem, na siłę.
Nic na siłę, ale z drugiej strony nie wolno być także zawistnym i szukać po prostu jakiegoś kolejnego zatargu czy jakiejś zemsty. Należy pozostawić tą sprawę losowi, a niektórzy osoby głęboko wierzące powiedzą: zostaw to, zostaw sprawiedliwość, że tak powiem, zostaw sprawiedliwość sile wyższej. Natomiast uważam, że jeżeli ktoś lub coś wyciąga rękę na zgodę, to powinno się ten honor schować do kieszeni i ją podać, żeby był święty spokój. Natomiast jeśli wygląda to w ten sposób, że ktoś ma tak wyniosłe ego i nie chce oczywiście nic na siłę, nic się nie robi na siłę i niczego się do niczego nie zmusza, ale wracając jeszcze do przyjaźni, prawdziwy przyjaciel to jest taka osoba, która nie zostawi nikogo na lodzie, nawet jakby się waliło i paliło, i żeby ratować sytuację także odda nie tylko dowolną kwotę, ale poświęci wiele, żeby albo jakoś pomóc, albo coś załatwić. I ja jestem głęboko zadowolony, że ja mam takie osoby. Oczywiście nie powiem wam, kto to jest, bo ja jestem taki, że dochowuję tajemnicy, nie będę też się wszystkim, że tak powiem, przechwalał, ale mam osoby, którym mogę ufać, zwrócić się o pomoc i jestem za to po prostu bardzo, bardzo wdzięczny. Natomiast czy wierzyć w karmę, że karma wraca? Może rzeczywiście jest i ta słynna karma, o której tak się wielokrotnie mówi, wielokrotnie się słyszy czy czyta. Natomiast ja do tego podchodzę trochę dosyć sceptycznie. Jakby rzecz ując jeszcze odnośnie relacji międzyludzkich, to jest to, że czasami nic nie trzeba robić, a sam czas zweryfikuje, kto jest warty po prostu czego i czy warto tą znajomość ciągnąć. Ja po swoich, że tak powiem, przejściach Z niektórymi znajomościami już kończę i chciałbym po prostu, żeby niektóre osoby o tym wiedziały, że po prostu, jakby to rzecz ująć, nie ze mną te, że tak powiem, numery. Nie będzie ktoś udawał mojego przyjaciela, żeby tylko czerpać jakiekolwiek korzyści. I wam radzę to samo. Jeżeli czujesz, że dana znajomość nie jest dla ciebie, to się od niej dyplomatycznie odetnij. Co by tu jeszcze rzecz dodać, rzecz ujmując, a także powiedzieć prawdę, a nie skłamać, czy na odwrót, całej prawdy nie powiedzieć. Ja jestem po części przekonany, że co by się nie działo w waszym życiu, w czyimś życiu, zawsze, zawsze jakaś droga ucieczki jest. Natomiast gramy w tą gierkę codziennie, bez opcji exit czy escape. Musimy przejść przez to wszystko. Częściowo turbulencje życiowe mamy przez swoje zachowania, swoje problemy lub swoje decyzje, a częściowo jesteśmy niewinni, a ponosimy niezasłużoną karę. Jest to rzecz, że tak powiem, niesprawiedliwa, a przyjaciele są prawdziwi po to, żeby nam w razie czego pomóc, chociażby coś doradzić. Ja już nie mówię o kwestiach finansowych, tylko doradzić, coś wspomóc, pocieszyć. Są rzeczy ważniejsze od pieniędzy na tym świecie, między innymi zdrowie i spokój. To jest prawdziwe złoto tych czasów. Natomiast jeśli ktoś ciągle ściąga do ciebie czapkę i się ciągle uśmiecha i cię klepie po plecach, że wszystko jest dobrze, to nie wierz takiej osobie, bo tak jak była słynna piosenka, nie ufaj ludziom, którzy ciągle cię klepią po plecach, bo ci ludzie są po prostu fałszywi, chcą coś zyskać. Prawdziwy przyjaciel zwróci ci krytykę, nawet może powiedzieć ci coś do słuchu, żebyś zmienił swoje zachowanie. A taka osoba, która stale się przymila i mówi, że wszystko jest ok, jest w moich oczach po prostu osobą po prostu fałszywą i niegodną zaufania. Także ja się cieszę, że mam pewne grono znajomych, na których mogę liczyć i jeśli będzie trzeba, też im pomogę. Natomiast Na koniec powiem, nie wiem, kto będzie to oglądał, z niektórymi znajomościami jest po prostu pas. Pasuje niektóre znajomości. To już nie chodzi o jakieś, mówię, ogromne, ogromne potrzeby, tylko już dostałem pstryczka w nos i życie to po prostu zweryfikowało, kto i jak jest warty, a ja teraz postaram się otaczać osobami, które są dla mnie naprawdę bardzo wartościowe i warte, bo lepiej mieć mniejsze grono znajomych, ale zaufanych i serdecznych, którzy także coś doradzą albo wyleją kubeł zimnej wody na głowę, niż tysiące fałszywych znajomych, w szczególności na Facebooku, którzy znają cię tylko, żeby cię znać, albo chcą tylko od ciebie coś zyskać. I to by było na tyle.